Odcinek 2, bo mi się wyłączyła kamera.
Ale jesteś... Ale ułomny człowiek.
Więc tam to chyba zrobię jako shorta, bo nie bez...
Ułomny człowiek. Wyłączył kamerę.
Dobra, jeszcze raz siemanko, dzisiaj następny odcinek na moim kanale, ja nazywam się Hela, bo kamera mi się włączyła, to jest Wera, to już są wszystkie nasze rzeczy, tu będą szleje, tu będą nasze rzeczy wszystkie, tu jest torba dla koni, ogłowia Candy i gwiazdy.
Kiedy masz zamiar podklejać tą całą taśmę?
Co?
Kiedy masz zamiar tą całą taśmę podklejać?
Nie wiem. O Boże. A Wera, gdzie masz tam ten worek?
Tutaj.
Tu jest worek, gdzie mamy swoje rzeczy wszystkie. Ja mam strój kąpielowy dla sobie, więc będziemy się kąpać w stawie.
Z hobby horsami.
Z hobby horsami. Jeszcze będziemy jechać w teren. Tak?
Tak. Ale przed stawem, bo będzie mokro.
Przed stawem, bo będą konie mokre, dlatego lepiej jechać przed stawem w teren.
Nie ma. Lepiej, żeby się nie rozchorowały.
No właśnie, a gwiazda i tak i tak kolana ma chore.
Ona nic nie ma chorego, ona oszukuje jak zwykle.
Nieprawda!
Ona ma tylko lekkie tego.
Tak, lekkie skręcenie nogi.
Lekkie takie, tylko sobie tak złam, takie jakby ruszyła sobie tą nogę, która była kiedyś chora i teraz Hela mówi, że ją boli ta noga i...
No bo ją bardzo boli. Dobra, idziemy, konie są na wybiegu, bo po prostu.
Ale poczekaj na mnie!
A Wera zbiera konie.
Pakuj ze mną konie! Pakuj ze mną konie, a nie.
Ale ja mam te! I kamerę, i kamerę.
To odłóż ogłowia.
Dobra, ogłowia biorę w drugą rękę. Tam w tą, co ja mam kamerę. Sorry, że takie uniki robię, ale muszę. I dobra.
Dawaj mi konie, no i będę pakować. Tak się nie zmieszczą jeden plecak, będzie trzeba dwa mieć.
Dobra, podajemy sobie koniki. Ale małe chyba nie bierzmy małych, bo za chwilę się zgubią.
Nie zgubią się.
Jak będziesz ich pilnować, to się nie zgubią.
Jak będziesz teraz się też pilnować.
Weź tam.
Ty odpowiadasz za rozkładanie koni. Zdjęcia będą na moim Instagramie.
Instagramie na Wery i może na moim też.
Nie, bo ty nie masz Instagrama.
TikToku.
Tak, reszta koni, które się nie zmieściły, posadzam po prostu tego plecaka z telefonem.
Może jakieś... I tak, i tak to się zmieszczą wszystkie rzeczy, więc...
Ty jeszcze chodź, król tutaj, a resztę dosuwamy.
Wera, chodź. Bo inaczej się nie zmieszczą. Tu jeszcze masz jakąś torbę pod tym. Możesz tam schować. Więc ja idę na dwór do koników.
Poczekaj na mnie.
Czekamy na Werę jak zwykle. Czy jak nie na zwykle. Ostatnio w ogóle nie nagrywałam odcinka z żadnym z Werą. Nawet ogólnie nagrywałam. Sorry, że taką długą przerwę zrobiłam, ale...
Poczekaj na mnie!
Ale musiała... Przecież ja jestem u siebie w pokoju. Byłam.
Czekaj na mnie.
Wera... Ma sobie w pokoju.
Zobacz, Katia, ja mam tu jeszcze takie coś.
My się bawiłyśmy, że we szkołę.
A tu mam jeszcze nauszniki, proszę bardzo, bo ja lubię podczas zrobienia zdjęć relaksuję się włosów, słuchać muzyki. Słuchać muzyki. Słuchać muzyki.
Boże nie! To jest tajne! Za chwilę ktoś będzie przepisywał to. Weronika.
Ja przepiszę za chwilę.
Weronika! Nie możesz Bianki przepisać numeru. Dobra, chodź, bo za długo już tam.
Kleopatro, daj, weź coś ode mnie.
Już ja mam.
Na rękę!
Dobra.
No, łomna jesteś.
A dobra. Dobra, mam worek, schodzimy na dół. Dobra, i tam są koniki, ja idę szybko po buty, bo jest tak gorąco u nas, że nie wiem. Muszę buty założyć. Szybko, bo mi za chwilę nogi spierdzielą. Dobra, <laughs> zapięłyśmy, Fafik sobie biega. Tu jest Kędusia i Gwiazdunia.
I już się bierzemy.
Są zaczepione na dwa, bo myślałam, że w samochodzie je zaczepimy na dwa, ale chyba ich nie zaczepimy. Jednak ja cały czas muszę sprawdzać, czy mi się nagrywa, bo przed chwilą mi się to mi się nie zrobiło. Ja najpierw tak zaczepiam gwiazdę, albo dobra, wejdę. Wera, od razu je szybko łapiemy. No, tu jest woda. A, bo w ogóle nie wiedzieliście, zrobiliśmy taki ładny trochę, taki jakby ten, się nazywa pastwisko dla koników naszych. Dlatego muszę zaczepić gwiazdę, więc poczekajcie. Gwiazdę tutaj jest, więc poczekajcie chwilę. Muszę zaczepić gwiazdę. Dobra, jest zaczepiona, ale muszę wziąć kamerę. O.
Taki przyjemny wiatr wieje. I będzie fajnie się kąpać w takim wietrze.
No tak, super, że chociaż ten wiatr wieje, bo jest tak gorąco, że nie wiem. To jest... Ła! Aż gwiazdę zrywa. Patrzcie. Aż gwiazdę zrywa. A ja minę mam jakąś, nie wiem, głupią. Chodź. Ła! Muszę trzymać gwiazdę, mój telefon, za kamerę. A Fafik nic sobie z tego nie robi. Żeby ci drzwi nie zwiało.
Nie, Fafik zostaje.
Zamknij na dwa, bo się nie da inaczej. Dobra, my idziemy.
No to
Zapiąć ją.
Dobra, my znowu już jesteśmy tutaj, przywiązałyśmy gwiazdę i tą. I teraz będziemy patrzeć, czy wszystko wzięłyśmy na te najpotrzebniejsze rzeczy. Ja to zdejmę i zobaczę, co w tym pudle mam. No. Torcik gwiazdy, smakołyk, torcik candy. O, bat. A to nie ten. To już znalazłam to. Co?
Starsza jest Candy. Znaczy, gwiazda starsza.
Ale nieprawda, bo ja tak żartuję, nie zrobiłam to na innego konia. Wera Jerzy... Weronika! Wera batona Jerzyka, to są nowe. I siedzi na boksie candy, na candy. Gwiazdy, ja się już merdam, co nie? Się merdam. Otwieramy moje piękne pudełko, które sobie kupiłam w Teddy. To jest Wery, które zrobiła sobie sama.
A nic nie ma nawet.
Tam coś jest, tylko nie wiem co. Aha, złoty Harry Potter. No tak. A tu jest całe pudełko smaczków.
Czemu? A czemu złoty Harry Potter nie jest w prysznicu?
Przepraszam bardzo, tylko sama tu wsadziłaś. No tak.
Slam.
Będziecie się patrzeć na Werę, jak która je. Złoty Harry Potter. I jakiś sznurek.
Ubrudziłam się.
Jakiś sznurek. Weronika! Ty!
Pokazać tylko na kamerę, tak jak ci pokazałaś, ona papa
Le, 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 le.
Pokazała tylko palec.
Nieprawda.
Mhm.
Ciu. Wera, jakie masz oczy? Wera. Wera ma takie oczy. <laughs> Dobra, co robimy, Wera, teraz?
Ja wiem, a ty sprzątasz. Kupę z boksu gwiazdy.
Ale ja posprzątałam.
Ale to z candy box.
Nie. No nie będę sprzątać. Tu jest jej medal gwiazdy.
Ja mam złoty.
A Weronika ma złoty, a ja mam czwarte miejsce.
Moja Candy jest super, że dostała pierwsze miejsce.
Ale to w ogóle, ale ja mam czwarte miejsce. Czwarte miejsce też jest git.
Git. A pierwsze nie jest.
Z stajenki Oleńki tam dała mi Oliwia. Może wiecie, która to. A Weronika dostała złoty, bo była najlepsza.
Byłam najstarsza.
Candy była najlepsza.
Byłam najstarsza i najlepsza.
Candy była najlepsza, dlatego dostała pierwsze miejsce, a ja dostałam czwarte, też się bardzo cieszę.
I wiesz, że jest taka Ciekawostka. Nie wiem, czy wiecie taką ciekawostkę.
Przeszkoda. Przeszkoda. No.
Że Candy jest młodsza od Gwiazdy tylko o 2 miesiące.
Wiem. Ale i tak, i tak Candy jest starsza. Ale o 2 miesiące oczywiście.
Młodsza jest o 2 miesiące, nie starsza.
Nieprawda, Candy jest starsza od Gwiazdy.
Tak, młodsza 2 miesiące.
Gwiazda jest młodsza. Gwiazda ma 2 lata.
Czyli można nie jeździć.
Mogę. A Candy ile ma lat?
Ale jeździ się od 3 lat, Hela.
Candy ma ile lat?
Tak tam widziałaś, 4.
Żartuję, ma 3. Ja mówiłam, zawsze mówiłam, że...
A czemu jest 5 na tym?
No bo ja zrobiłam... Bo zapomniałam, że Gwiazda ma 3 lata.
Dobra, nie.
Znaczy miała, w tamtym roku miała 2 lata. I na niej jeździła dwa.
Mają tyle samo lat. Czyli 5. Tylko 2 miesiące ma różnicę każda. Od siebie.
Nie, mają 4. Tylko Weronika zrobiła na czwarte urodziny Candy, a ja zrobiłam...
Twoja jest stycznia,
Ona jest ze 4 stycznia. Ale mamy w tym samym dniu urodziny.
a moja jest z lipca. Bo jest młodsza. Nawet więcej niż 2 miesiące.
No ale Wera, to jest w ogóle nie fair.
Ale...
Dobra, my zrobimy jakby takie coś. Zium i to znaczy, że Weronika śmieci u mnie w pokoju.
Weź go włosy pobrudzę, już pobrudziłam.
Weronika ma różowe końcóweczki, może widać. Weronika!
Chciałam kamerę przekręcić.
Bo mi kamerę pobrudzisz.
Chciałam przekręcić, żeby zobaczyć, jak ona...
Pobrudziła was?
A jak ona patrzy kamerę.
O nie, bo mnie nagra. <laughs> A dzisiaj w ogóle jest odcinek główny, czyli najlepszy.
Hela poza swoją dupę. Gołą.
O ty debilu.
On szuka chłopaka, więc sobie pokaże swoją dupę i szukam, napiszę.
Nieprawda, pokażę swoją twarz, bo jeszcze nigdy nie pokazywałam.
Ale napiszę na niej. Szukam chłopaka.
Żartuję, nie pokażę twarzy, bo taka Wera jest.
Musisz.
Jak zostawicie 3 łapki w górę, a wiem, że tego nie zrobicie na pewno, to pokażę moją twarz. Boże, Weronika!
Przejście. Przejście na dół.